Okej, wiem, że znowu gadam o Devil May Cry, a wszyscy wiemy, jak to się kończy. Na tym kanale jest to w zasadzie odpowiednik przyzywania krwawej Mary, a jeśli grałeś w Wolf Among Us, to wiesz, że to naprawdę zły pomysł. Więc wyrzućmy to wszyscy z siebie, wszelkie wyzywanie od chorób psychicznych i co tam jeszcze. Już lepiej? To dobrze. Zanim zacznę właściwy materiał, wiem, że to temat drażliwy, ale na potrzeby recenzji będę musiał porównać ze sobą D M C Devil May Cry i właściwe Devil May Cry. Nie po to, żeby nabijać się z rebootu, ale żeby zaznaczyć pewne kwestie. Chciałem to powiedzieć na starcie, żeby nie było nieporozumień. Przejdźmy zatem do właściwego materiału. Myśl o D M C Devil May Cry co chcesz, ale ta gra zawiodła w swoim głównym zadaniu. Miała upowszechnić serię D M C, uczynić ją przystępniejszą i przyjaźniejszą dla odpowiednika tak zwanego C O D Audience slasherów, czyli fanów God of War'a, a tym samym podwyższyć sprzedaż. W ostateczności sprzedała się gorzej od, w cudzysłowie, rozczarowującego pod tym względem D M C cztery. Z kolei remaster D M C Definitive Edition według znanych mi danych rozszedł się jedynie w około stu sześćdziesięciu tysiącach kopii na obie platformy, na których się ukazał, więc ciężko uznać to za sukces. Biorąc to pod uwagę, Capcom podjął zaskakująco rozsądną decyzję. Postanowił bowiem przywrócić starą serię w postaci remastera najnowszej, pierwotnie wydanej na P S trzy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt i P C części, czyli Devil May Cry cztery. Tym razem z podtytułem Special Edition z nową zawartością na P C, P S cztery i Xboxa One. Nie będę ukrywał, dla mnie jako fana jest to bardzo dobra wiadomość. D M C cztery to moja druga ulubiona część, ale o tym mówiłem już wielokrotnie przy okazji moich L P czy chociażby recenzji D M C Definitive Edition, a nowa zawartość to jak najbardziej miły dodatek. I to na tej zawartości się teraz skupię. W odróżnieniu od remastera D M C, D M C cztery Special Edition nie ma w zasadzie jakichkolwiek zmian gameplayowych. Wynika to z tego, że Definitive Edition miało za cel naprawić D M C na tyle, na ile to możliwe. Special Edition z kolei ma za zadanie jedynie sprawdzić popyt na serię oraz, miejmy nadzieję, stworzyć podstawy pod D M C pięć. Dlatego też w bazowych kampaniach jedyne nowości to nowe skiny i schematy kolorów dla Dante i Nero, może jakiś nowy ruch i kilka fixów, na przykład szybsze ładowanie Gyro Blade jako Nero. Z ciekawostek, Dante możemy teraz dać kolory Dante i wygląda w nich dużo lepiej niż skin z D M C trzy w reboocie. Dużo ciekawsze są za to największe nowości tej edycji, czyli trzy nowe grywalne postacie: Vergil, Lady i Trish. I uwierzcie mi, to są naprawdę duże nowości. Każda postać dodaje coś zupełnie nowego i całkowicie zmienia filozofię gry. Zacznijmy więc od Vergila. Stanowi on połączenie swoich wcieleń z D M C trzy Special Edition oraz D L C do D M C Devil May Cry, czyli Vergil's Downfall. Oczywiście tylko w kwestii gameplayu, osobowość na szczęście zachował ze swojego dobrego wcielenia.
Posiada on swój moveset z D M C trzy, łącznie z trzema broniami z tamtej gry, Beowulfem, Force Edge i Yamato. Ale oprócz tego jest też kilka nowych rozwiązań, na przykład teraz może się teleportować do wrogów, tak jak w Vergil's Downfall. Całkowitą nowością jest za to tak zwany Focus Gauge, który wypełniamy atakując wrogów lub zwyczajnie wokół nich chodząc. Kiedy uda nam się go wypełnić do odpowiedniego poziomu, zyskujemy możliwość wykonywania dewastujących ataków. A kiedy mówię dewastujących, mam na myśli dosłownie czyszczące mapy. Dużo ludzi narzeka, że Vergil jest zbyt silny. Osobiście uważam to za jedną z jego największych zalet. Dla przypomnienia, ten koleś jest ostatnim bossem z Devil May Cry trzy, dla wielu również najbardziej ikonicznym dla serii i wyznacznikiem dla całego gatunku. Wypada zatem, żeby był silny do granicy bycia zepsutym. Jest to część jego uroku, pozwala ci poczuć się potężnym i nietykalnym. I to pomijając fakt, że samo podziwianie jego ataków to czysta przyjemność. Oprócz niego w grze pojawiają się jeszcze Lady i Trish. Ta pierwsza była ważną postacią oraz bossem w D M C trzy, pojawiła się też w D M C cztery, ale tylko w cutscenkach oraz w anime, na temat którego nie mam zamiaru się wypowiadać. Druga pani z kolei pochodzi jeszcze z pierwszego Devil May Cry i była grywalną postacią w dwójce, ale o dwójce po raz kolejny nie rozmawiamy. Posiadają one wspólną kampanię, Lady dostała poziomy Nero, a Trish Dantego. Omówmy najpierw Lady. W tej inkarnacji ma ona trzy bronie, znaną z D M C trzy wyrzutni rakiet Kalina Ann, shotgun oraz zwykłe pistolety bardzo podobne do Ebony i Ivory Dantego. Jak można łatwo zauważyć, nie ma ona zbyt wielu opcji walki wręcz. Jest to postać bez mała wyłącznie dystansowa, a jej nieliczne ataki wręcz służą głównie odganianiu się od wrogów. Posiada też harpon, który pełni funkcję podobną do Devil Bringera Nero. Z kolei zamiast Devil Triggera posiada atak obszarowy, którego siła zależy od stopnia wypełnienia paska D T. Każda jej broń ma też charge shoty, które możemy załadować do trzech poziomów, co oczywiście wzmacnia siłę ich ataków. Gameplay Lady całkowicie zmienia filozofię serii. Jest to postać, która wymaga trzymania się od wrogów na dystans oraz odpowiedniego ładowania ataków. Jasne, możesz na tempo strzelać i patrzeć, jak H P wrogów powoli spada. Możesz też naładować pasek D T oraz Kalinę Ann i podziwiać, jak boss traci bez mała pół paska zdrowia. Jej kompletnym przeciwieństwem jest Trish. Posiada ona bez mała wyłącznie ataki wręcz, skupia się na unieruchamianiu wrogów swoimi pułapkami oraz szybkich uderzeniach. Jej standardowa broń to znany z pierwszego D M C miecz Sparda. Może nim jednak rzucić we wrogów, wtedy Trish zaczyna walczyć gołymi pięściami, a jej ruchy najłatwiej porównać do jednej z broni Dantego, Gilgamesha, przy czym ciosy Trish są słabsze, za to dużo szybsze. Dodatkowo niektóre z jej ataków zostawiają po sobie elektryczne pułapki, które unieruchamiają i ranią złapanych w nie wrogów. Z broni palnych posiada dwa pistolety oraz Pandorę, kolejną broń pożyczoną od Dante. Stanowią one jednak tylko uzupełnienie jej dewastujących ataków wręcz. Zamiast D T posiada coś w rodzaju buffa, który choć nie zmienia jej w demona, to sprawia, że jej ataki są jeszcze skuteczniejsze. Mimo że gameplay Trish obraca się bez mała wyłącznie wokół walki wręcz, jest niezwykle efektowna i satysfakcjonująca do grania.
To samo dotyczy zresztą wszystkich nowych postaci. Nie są one zapchaj dziurami dorzuconymi tylko po to, żeby usprawiedliwić zaliczenie Special Edition do remasterów zamiast portów. To pełnoprawnie przemyślani i dopracowani bohaterowie, a każdy z nich wnosi coś zupełnie nowego do gry. Możesz narzekać na to, że niektóre animacje są w cudzysłowie pożyczone ze starszych gier lub samego D M C cztery, jak również na to, że zamiast nowych bossów i poziomów mamy te same lokacje z nowymi postaciami. Nie twierdzę, że to zły powód do narzekań, ale jeżeli mam być szczery, to wolę nowe postacie od poziomów, bossów czy czego tam jeszcze. Jasne, walczę nimi z wrogami, których znam już na pamięć w lokacjach, które widziałem już dziesiątki, jeśli nie setki razy w przeciągu ostatnich pięciu lat. Jednak sama różnorodność bohaterów i wymóg stosowania nowych taktyk sprawiają, że grając jako Vergil, Lady czy Trish czuję się tak, jakbym grał w nową grę. Odkrywam D M C cztery na nowo, z kompletnie innej perspektywy i o nic więcej nie mogę prosić. Wolę trzy nowe postacie tak różne od bazowych, niż kilka poziomów i bossa albo dwóch, jak chociażby w Vergil's Downfall. Dlatego też ciężko mi to uznać za wadę czy problem. Warto też zaznaczyć, że przynajmniej z tego co zauważyłem, gra pozwala nam szybciej zdobywać walutę do kupowania nowych ruchów i przedmiotów, czyli odpowiednio Proud Souls i Red Orbs. Są one też dzielone między wszystkich bohaterów, więc po przejściu gry każdym z nich miałem już dostęp do bez mała wszystkich umiejętności. Zwłaszcza w przypadku Trish można bardzo łatwo zdobyć całe tony Red Orbów, wystarczy użyć jej spin kicku na którymś z rozmieszczonych w grze kryształów i patrzeć, jak ich ilość wzrasta o około dwadzieścia tysięcy. Czemu o tym wszystkim mówię? Otóż jeśli ktoś rzucił okiem na sekcję D L C do tej gry w którymś ze sklepów, to oprócz skinów dla Lady i Trish znalazł tam jeszcze mikrotransakcje, czyli pakiety orbów, Proud Souls czy odblokowywanie poziomów trudności i tak dalej. Widząc to można pomyśleć, że Capcom w jakiś sposób postanowił ograniczyć ich zdobywanie w samej grze, ale tak naprawdę jest kompletnie na odwrót. Dlatego też te zakupy są wyłącznie dla bardzo niecierpliwych osób. Special Edition zawiera w sobie również znane z wersji P C tryby Legendary Dark Knight i Turbo, więc jeśli ktoś grał tylko w wersję na P S trzy lub trzysta sześćdziesiąt, to dla niego będzie to nowość. Wspomniałem już o braku nowych poziomów i bossów oraz o mikrotransakcjach. Z innych w cudzysłowie wad wymienić można brak wersji pudełkowej poza Japonią, ale jeżeli nie jesteś szalony jak ja i nie czujesz wewnętrznej potrzeby zimportowania tej edycji, to większym problemem będzie dla ciebie fakt, że nawet jeśli masz wydanie cyfrowe bazowego D M C cztery, to Special Edition będziesz musiał kupić za pełną cenę tak czy siak. Nie jest ona szczególnie wysoka, ale mimo wszystko można to było rozwiązać lepiej. Oprócz tego do głowy przychodzi mi tylko to, że nowe postacie mają bardzo małe tło fabularne, ograniczone jedynie do cutscenek na początku i końcu ich kampanii. Ale jak już mówiłem, ciężko mi to uznać za wadę. Od strony technicznej gra prezentuje się znakomicie. Już na P S trzy i trzysta sześćdziesiąt mieliśmy stabilne sześćdziesiąt klatek, teraz dorzucono do tego tysiąc osiemdziesiąt p oraz lekki upgrade graficzny, który nawet nie był taki potrzebny.
Owszem, czasem trafia się jakaś gorsza tekstura, ale w ogólnym rozrachunku nie jest źle. D M C cztery jest jedną z najlepiej starzejących się graficznie gier, jakie w życiu widziałem i nieraz ciężko mi uwierzyć, że ma już ponad pięć lat. I pewnie pożałuję, że to mówię, ale zarówno bazowa wersja, jak i Special Edition podobają mi się pod tym względem dużo bardziej niż odpowiednio D M C i Definitive Edition. Gra jest kolorowa, bardzo ładnie zaprojektowana i najnormalniej w świecie śliczna. Natomiast jeśli chodzi o dźwięk, warto powiedzieć, że twórcy zadali sobie trud ściągnięcia z powrotem oryginalnych aktorów dla powracających postaci, więc na przykład Vergil mówi swoim głosem znanym z D M C trzy i Ultimate Marvel versus. Capcom trzy.
The Order of the Sword, huh? They worship a demon as a god.
Ode mnie D M C cztery Special Edition dostaje pięć na sześć. To bardzo dobry remaster, który dodaje mnóstwo nowej zawartości do oryginału i równocześnie wypada bardzo dobrze od strony technicznej, co wbrew pozorom nie jest takie powszechne. Jeżeli ktoś jeszcze w D M C cztery nie grał, to lepszej okazji nie znajdzie. Natomiast jeśli grę już masz, to wciąż radzę rzucić okiem na Special Edition, chociażby na jakiejś wyprzedaży, tylko po to, żeby pobawić się nowymi bohaterami. Jednak najważniejsze jest to, że ta gra to w zasadzie zapowiedź D M C pięć. Wątpię, żeby cała praca, która została włożona w to wydanie, łącznie ze ściągnięciem aktorów dubbingowych, miała zostać w cudzysłowie zmarnowana wyłącznie na remaster. W końcu równie dobrze można było po prostu wrzucić grę na P S N i X B L w wyższej rozdzielczości, a potem zbierać zyski. Tym bardziej, że o piątej części serii mówi się już od jakiegoś czasu, a sam Capcom ostatnimi czasy zdaje się celować we wskrzeszanie swoich znanych marek, co zaowocowało chociażby zapowiedzią remake'u Resident Evil dwa. Dodatkowo sprzedaż D M C cztery Special Edition już została uznana za zadowalającą, więc nie pozostaje nam nic innego niż czekać. A w międzyczasie dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że się podobało. Na razie.